Dym, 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 dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, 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 dym. Palion imperium wielkie jak Rzym. Dym, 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 dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, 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 dym. Palion imperium wielkie jak Rzym. Dym, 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 dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, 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 dym. Palion imperium wielkie jak Rzym. Zielone światło, Diablo. Zamyka mi czas, no bo zarabiam papier. Co o mnie mówią, to biorę na klatę. Oglądam te szoty i sam bekę łapię. A green, nie brakuje sił, choć nie jeden z drugim, to niedobry był. Nie żyję w lesie, a życie mam green. Green, nowa nutka robi na Twitchu. Jestem zielony w muzyce, to fakty. Fuck, jak murawa na stadionie piłkarskim. Co o mnie mówią, to biorę na klatę. Oglądam te szoty i sam bekę łapię. A green, nie brakuje sił, choć nie jeden z drugim, to niedobry był. Nie żyję w lesie, a życie mam green. Nowa nutka robi na Twitchu. Jestem zielony w muzyce, to fakty. Fuck, jak murawa na stadionie piłkarskim. Jestem zielony, to są proste fakty. Idę do celu, a nie gram se w statki. Jestem pewny swego, a nie jakieś zdrapki. Zielonym robię sobie wszystkie kanapki. Na dworze zimno mi, mordo bez czapki. Hejtują zielone, chodzą do Żabki. Dym, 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 dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, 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 dym. Palion imperium wielkie jak Rzym. Dym, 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 dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, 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 dym. Palion imperium wielkie jak Rzym. Życie w kolorze jak Joker, zielone oczy jak Popek. Jadę sobie zielonym samochodem. W płucach nie zieleno, bo dbam o zdrowie. Babcia sypie koperek na ziemniaki, potem na kolację sushi hosomaki. Nie odbiło mi zeno, stare chłopaki. Chyba mi odbiło do kolejnej chaty. Już odbieram klucze, niczego nie muszę. Niech ktoś mi zarzuci, że dla siana muzę tu robię, to nie komentuję, tu nawet nie powiem. 40K na klip, byle był ogień. Na głowie rodzina, w sercu zielone. Zbijam z każdym fanem na wyższe pionę. Jak znów zapytają, co w życiu robię, to jedyne, co im odpowiem. Dym, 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 dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, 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 dym. Palion imperium wielkie jak Rzym. Dym, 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 dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, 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 dym. Palion imperium wielkie jak Rzym. Zielone, zielone, robię sobie zielone. Zielone, zielone, zielone. Robię sobie zielone. Zielone.